Siemaneczko, ostatni odcinek, co tu nagrywałem, jak jadę, to jeszcze chyba na DT-cie było. Z takich vlogów. W ogóle mam gumę do żucia, to może wypluję, bo zaraz będzie komentarz, czego on tak mlaska. Już trochę pożułem ją w sumie. Miałem jeszcze nie wyjeżdżać dzisiaj, ale jadę odwiedzić takiego koleżkę, co tam kiedyś mu się loncin przełamał, ze 3 razy rama spawana. Trochę już ciemno, ale w KTM-ie światło jest to. A czemu nie? Ale zimno już jest, kurde, kurtkę założyłem. Rękawice od ściga. <laughs> Kurde, niby kask zapiąłem, a jakoś mi go tak podnosi. Trzeba mocniej zapiąć. Po kostce to się tak dziwnie jedzie, jakbym zaraz miało koło odpaść. Tu by zjechał tym wałem, fajnie by się może leciało. <laughs> Gorzej jak będzie jakiś dół albo trzeba będzie zrobić skok na kilka metrów. Widzę, że już ktoś krosuwo ciął tu, to chyba sprawdzona droga.
Jak będę wracał, to się żwawiej poleci, mówię. Nie ma co lecieć na złamanie karku.
A nie było cię słychać w ogóle.
Wiesz co, tak nie zapierdzielałem. Tak myślałem, żeby jechać tutaj, ale się zastanawiałem, czy rowu nie będzie. Ja sobie myślę zapierdalać stół, a tu może rów 4-metrowy.
Spory jest.
To co, na to nowokopalnię, czy gdzieś tam w bok lecimy?
Nie, można na kopalnię. To polecił najwyżej przez las.
Możemy lecieć. Czy ja to nabiłem tam powietrza, żeby na kole polatać, to tam i tak chuja podjadę. Już ostatnio jeździłem, to mi tak zajebiście szło, że w drzewo.
Chuj tam. A co żeś przyjebał?
Na jednym kole. Jak się puszcza gaz, to trochę marchewami strzela, ale
Dobra, to my z taku jedziemy na żwirownię.
Na tą, co ostatnio.
Tam, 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 tam.
Na tą drugą.
No. To my przypierdalim przez las.
Dobra, to też to lecę. No dobra, to zostawię.
zawsze możemy główno jechać. <laughs> Jak to po drodze.
Tam to nie dojedziesz pewnie.
Ja będę ci prowadził.
Chyba że na żwirownię chcesz.
Dobra.
To tam.
Widziałem budżetowy FMF. Loncin 8 dych leci. No w zakrętach 65. Kurwa, napierdala marchewami. Kurwa, ludziom przez podwórka. Ja pierdzielę.
W rękawicach na ściga nie ma takiego kurde trzymania tej monety, jakbym chciał. Jeszcze nie rozrobione, to nie można pięści ścisnąć. Ciekawe, czy coś będzie widać przez te ścieżki. Tutaj to by dobrze na kole szedł. Akurat drzewo pod skosem i... O kur... Ja pierdolę. Mało brakowało. Uj, dróżka w lewo, dajemy w prawo. Tutaj to chyba jeszcze nie byłem. <laughs> Ja pierdolę.
Kurde, tutaj chyba pierwszy raz w terenie testowałem KTM-a w takim lepszym. Hej, kiedyś pamiętam, jak tu wjechać nie mogliśmy. Teraz to te górki się nie wydają takie za duże, tylko że pasowałoby może trochę opony mieć.
O kurwa.
<laughs> Się zmniejszyło, nie? A nazbierałeś tych opasek? Połowa to może kolorem to i na Nevadę za darmo wejdzie. <laughs> Czerwona to czerwona. Ja pierdolę. Oj chuj. Ja powiem ci kurwa, 2 dni naprawdę takiego enduro latałem, że jak patrzę na to, to chuj. Bez browara to nie ma co próbować.
Próbuj. Albo dawaj to, tej nie próbowałeś jeszcze.
Ale wiesz co, kurwa.
Nie trzeba robić tego skutra tym rowerem jeździć.
Tak czuję, że chyba nie wjadę, trzeba powietrza upuścić.
Czekaj. Ja za...
Kiedyś tu chyba na dobrej oponie to ledwo się wchodziło.
No gdzie, jak ty wtedy przyjechałeś z Pawłem i z Tomkiem, to jechałeś tu był samo.
Nie no, nie przesadzaj, nie były takie łyse.
A nie. Tomaszek miał najwyższy, co? A ciekawe, czy tam na górze nie ma spadków.
Nie, to płasko było.
Tu było, a tu nie wiem.
Tak jak tutaj to spokojnie wleci, ale tu z tego dołu to trochę wysoko, kurwa. Macie tu jakiś sklep osiedlowy? <laughs>
Płasko!
O kurde. Jej, tego wyskoku to nie widziałem. Trochę przybrakło, ale źle nie było.
Bo to trzeba metodę Pawlaka zastosować.
Więcej mocy? W sumie jakby dobrze się wybił, to można było i by tam wskoczyć od razu.
Albo zakręcona, albo odkręcona.
Nie, no, samego motoru to nie ma sensu wrzucać. Kurde, ja to wam powiem. W goglach już słabo się widzi. Bez gogli to zaraz piach w oczach. Nie no, tutaj to by się fajnie latało na nowym Mitasie i na niskim ciśnieniu. Co? Ale nie wlecę, bo już czułem, że tutaj nie ma takiej trakcji jak trzeba.
Najpierw się na ulicy lacza pali, a później się w teren podjeżdża. O kurde. Jeszcze raz! <laughs> Nie no, tutaj to trzeba oponkę, nowo ciśnienia i na kole wchodzisz, a tak to... Ostatnio jeździłem dwusuwem na tej mojej oponie. To też tak ledwo, ledwo wchodził, gdzie naprawdę takimi, nie wiem, DT to by wjechał, to ten dwusuwem 250 do tej oponie ledwo, ledwo tak. To co, robimy jeszcze jakiś przelot? A powiem ci, dobrze tym Loncinem lecisz. Tam w jednym miejscu myślałem, że droga prosto, chciałem ci wyprzedzić, a ty zakręt, dwa hamulce i dosłownie już na tobie prawie. Bym cię tak ściął, że...
Na filmiku zobaczę.
A najlepszy jeden zakręt, droga jest w lewo, to myślę w lewo, ten w prawo skręca.
Ja na czwórce, nie, cały czas, nie. I tak. I
Kurwa. Ale co dzisiaj spawałeś w tym Lonsinie?
No to dawaj na dół.
Kurwa, tam już coraz mniej w nim siedzenia nie ma.
Uwaga.
Ej, to ten Loncin z filmiku, co był wzmacniany drewnem. O kurwa. KTM nie chce odpalić. Co to, stelaż dzisiaj, czy co? A, tutaj. O kurwa, jakie wzmocnienie.
O kurde.